Co ona robi innego niż inne maszyny?
O ja, wszystko sobie sama robi.
No, zmienia kolory sama z siebie.
Zmienia kolory.
Więc to jest coś, co rzeczywiście ją będzie Tak, zdecydowanie.
Wyróżnia ją. Mm.
No, jak wygląda to, co chcemy zaprojektować, no to tam różne warstwy będziemy w pewnej kolejności sobie układać.
Mhm. Mhm.
Że...
A gdybym na przykład miała swój rysunek zeskanowany albo zdjęcie.
Mhm. Bez problemu. To współpracuję na dobrą sprawę z każdą maszyną. No to tutaj mamy maszynę, która wykonuje nam w tym przypadku pikowanie, no, za pomocą haftu komputerowego. To znaczy mamy sobie zaprojektowany wzór i ten wzór, który aktualnie jest w środku wykonywany, otoczony jest tak zwanym stipplingiem, czyli automatycznym wypełnieniem, które zostało stworzone przez maszynę.